Siemanko, z tej strony Władca Monet, kanał sami wiecie jaki, gdzie jesteśmy, chyba też już się domyślacie. Wraz ze mną tutaj drugi po Bogu oczywiście, tuż książę naganiaczy, Michał Lewicz. Michałku, cześć.
Siema, siema.
Michał, no to standardowe pytanie, nie? Jak podoba Ci się event, jak oceniasz tegoroczny NBX?
Event standardowo. Jest wspaniały, jak zawsze na NBX-ie. Bardzo dużo ludzi, fajne projekty, fajne prelekcje. Chyba duże zainteresowanie jest tutaj tą strefą workshopową, ze względu na to, że teraz jest to podzielone tak, że tutaj są te polskie prelekcje, a tam są głównie po angielsku, chociaż też są tak mniej więcej miksowane. Przed chwilą była tutaj fajna prelekcja odnośnie biohackingu. To było dobre?
A to żałuję, że mnie nie było, ale ja przeprowadzałem wywiad, wtedy akurat nie mogłem, a to jest temat...
A to ci mogę tak później streścić w sumie.
No to możesz powiedzieć, no dobra, już nie będziemy was ich przeciągać, bo zaraz się obrażą. Ale akurat to jest konik, który lubię, akurat interesuje mnie ten temat. Słuchaj, spokój na rynku, czy jest to tylko złudzenie? Oczywiście jest to pytanie podszyte drugim dnem, ale jak nie będziesz wiedział, to ci pomogę.
To jest oddech, którego potrzebujemy. Rynek od początku tego roku był bardzo dynamiczny, mieliśmy bardzo dynamiczne wzrosty. Nie było praktycznie żadnych większych korekt, a jak wiemy, no, musimy mieć te pullbacki, bo rynek nie może iść cały czas do góry. Więc spokojnie, wszystko zgodnie z planem.
Jasne. A wrażenia, przeczucia odnośnie maja, czerwca? Wczoraj nawet rozmawialiśmy na ten temat. O.
No, wydaje mi się, że po właśnie okresie wakacji może się tutaj coś zacząć, możemy zauważyć jakąś konkretną aktywność. Na kiedy są przewidziane wybory w Stanach? To jest właśnie chyba ten okres, tak?
No mniej więcej, znaczy nie, mi chodziło głównie bardziej, wiesz co, ZkSync kontra layerzero i jakby jaki to będzie miało wpływ na rynek tak naprawdę, bo ja się tu zgadzam tak naprawdę, to też mówił Maciej Tomczyk i to też jest takie moje trochę taki feeling, nie, no jakby intuicja krypto huntera, że generalnie właśnie airdrop huntera, że jeżeli zrzuci ZkSync bądź layerzero, musi ruszyć, musi po prostu jedna osoba musi poruszyć kamień, żeby to wszystko się potoczyło, nie?
Aha.
Też się odnosiłem w wywiadzie chyba z Diabłem, że Arbitrum Odyssey, kojarzysz pewnie minting tych, no to też oni mają przygotowaną przecież pulę generalnie tokenów ARB, która jest niewykorzystana.
Tak, no. Tak.
Więc jakby potrzeba jednej osoby, więc pytanie, jak ty uważasz, czy jakby to też ożywi rynek i czy w ogóle to jakby się wydarzy, czy to takie, no wiadomo, snujemy domysły, ale wróżyć sposób każdy może, nie?
Można to odebrać na dwojaki sposób. Albo się bardzo mocno rozczarujemy tym wszystkim, ze względu na to, że znaczy, nie da się zadowolić każdego. Wiadomo, że będzie dużo osób niezadowolonych, multikonta zostaną w pewien sposób odsiane. Jeśli nie, to dostaną wszyscy na przykład ten airdrop, który będzie bardzo mały i wtedy właśnie te multikonta no może coś tam zarobią, ale nie będzie to to, czego wszyscy oczekują.
Więc albo będzie bardzo dobrze, albo będzie po prostu tak.
No, średnio, średnio bym powiedział, średnio.
<laughs> Dokładnie tak.
Średnio.
I możliwe, że wtedy się właśnie wszyscy zmęczą, a tyle farmiliśmy, tyle było pustych transakcji co weekend trzaskane, a tu jednak nam nie zapłacili. Smuteczek.
No właśnie, ale to przejdźmy sobie do sekcji krytycznej co do airdropów. Generalnie to sekcja to jest taka loża szyderców trochę, nie? Bo na CCC, pamiętasz, poruszaliśmy airdropową paraolimpiadę. Generalnie było tam kilka projektów, jak Starknet na przykład, ale to już to jest imię, którego wypowiadać nie wolno. To taki, tak, to jest trochę taki Lord Voldemort wśród projektów kryptowalutowych.
Skarnet.
Generalnie nie ma nosa i uważa, że może dużo. Nieważne, w każdym razie, jaka jest twoja opinia dotycząca ruchu Holograph odnośnie Bystartera?
A bardzo fajny. Bardzo fajnie i to mi się podoba.
Okej.
To na pewno jest bardzo dobry system, jeśli chodzi o odsianie tych multikont.
Okej, a chciałeś zostać krypto Boba Fettem?
To znaczy, co masz na myśli?
No czyli na przykład, nie wiem, no łapiesz Sybili, wysyłasz ich kontrakty, to bo Layer Zero i do tego się odnoszę, że Layer Zero teraz ruszył z kampanią, czy teraz podobno już pozmieniali tam niektóre warunki, ale było, że do końca maja możesz podpierdzielić swojego krypto-influencera i jeżeli macie jakiegoś swojego ulubionego, nie, no to wiadomo, możliwe.
A nie, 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 nie. Teraz wszyscy mają podobno jeden portfel tylko.
Tak.
No. Widziałem nawet, wspominałeś o Zielonym i też powiedział, że on ma tylko jeden portfel.
A zielony nie wiem, właśnie zielony to chyba mamy przy scrollu, a przy scrollu jeszcze przejdziemy.
No nie, ja mam tylko jeden portfel, ja bardziej chciałbym pilnować swojego podwórka niż zaglądać w portfele czyjeś inne, także mnie to nie obchodzi, co inni robią, a wydaje mi się, że moi widzowie znają moje zdanie, ja nie polecam stosowania multikont, ze względu właśnie na te wszystkie multikonta, dzieje się na rynku to, co się dzieje.
Nie, no jasne, jasne, jasne. Nie, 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 mi chodzi o to, że głównie... No. Mhm.
Gdyby każdy tylko robił jeden raz, a dobrze, to by to wyglądało trochę inaczej. No ale ze względu na to, że mamy chciwych ludzi po prostu, którzy chcą drenować ten system, to wygląda tak, jak to wygląda i to nie może się, nie da się tego kontynuować w taki sposób, dlatego właśnie teraz projekty mają problem, dlatego te airdropy są opóźnione, bo gdyby tak nie było, to Layer Zero pewnie już byśmy mieli rok temu.
Ale to według Ciebie, tak jakbyśmy mieli robić taką, jak to powiedzieć, cytując Piratów z Karaibów, parley, czyli paktujmy, jeżeli mielibyśmy zrobić taki kodeks dżentelmeński w świecie krypto, nie? Ile walletów możemy mieć, ile to mogłoby być? Multi-wallety robimy, powiedzmy, dobra, przyklepane, róbcie te multi-wallety, ale ile to jest taka ilość, która nie jest już takim chamskim, chamskim farmieniem, a jest dopuszczalna według Ciebie?
No poniżej 5 na pewno.
Okej.
Powiedziałbym, że 3-4 to i tak jest dość dużo pracy przy 3-4 portfelach.
Mhm. No jest to na pewno.
Tak, także no ja i tak mam więcej portfeli, ale to nie jest tak, że na nich konkretnie farmię. Jeśli na coś się załapię, to fajnie, okej, ale nie robię tam jakichś konkretnych ruchów. Jeśli są na przykład kampanie, to tą kampanię wykonuję tylko na jednym portfelu. Nie potrzebuję angażowania, robienia multikont Bo to często trzeba podłączać na przykład Twittera, Discorda i tak dalej.
Trzeba, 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 trzeba. Znaczy najlepiej Discorda przełączać sobie, jak tam sobie gdzieś tam działacie, no to możecie w Discordzie stworzyć kilka kont i sobie przełączacie wtedy, nie?
No, a teraz już.
Ale to też jak jedno się zostanie zbanowane, to nie wiadomo, czy reszta nie zostanie popalonych.
No właśnie.
Także tutaj, no ale to jest, wiecie. Dobra, jakie trendy przewidujesz na nadchodzący tutaj w najbliższym czasie, nadchodzącą hossę, bullrun właściwie?
Jakie nowe trendy?
Nowe trendy. A czy może wspomnieć o tych, wiesz, o tych, co już wszędzie były trendy, jakieś pewnie, wiesz.
No, z takich świeżych trendów to na przykład ten DePIN jest dość interesujący.
Okej.
Robią ciekawe aplikacje, ten Navi AI, gdzie jeździsz na przykład autem i zbierasz jakieś tam punkciki, ale chodzi o to skanowanie generalnie dróg.
Okej.
Także taki Google Maps, tylko że <laughs> wiesz, no.
Okej. Czyli takie na sterydach taki, nie? Chodzi, zbierasz. Dobrze, że to się nie przeniosło na ulicę, bo to będziemy mieli zamiast ulicy Bombaj albo Mario Kart taki dla dorosłych, nie? Okej. A powiedz mi tak czysto jakby według ciebie, nie? Co się bardziej opłaca? Airdrop hunting, trading czy bycie wczesnym inwestorem? Tak jakby ktoś zaczynał przede wszystkim, nie?
Trading na pewno się nie opłaca.
Mhm.
Nie wiem, jak tam, czy otwierałeś ostatnio jakieś shorty. <laughs>
No to ja chyba z suszarki zdejmowałem generalnie shorty to jakieś na pewno, nawet w nich siedzę, słuchajcie, no generalnie, więc jakieś shorty są.
Nie, nie, trading nie. Bardziej trading długoterminowy, czyli bardziej jakiś DCA. Pytałeś się o to bycie wcześniej, early, nie? Tak, ale do tego już trzeba mieć jakieś rozeznanie w rynku, jakieś koneksje na przykład, lub po prostu robić bardzo, bardzo ciężki research, głęboki, dogłębny dive deep, <laughs> że tak powiem.
Oj, to na pewno.
Jeśli chodzi o airdropy, to jest to dużo łatwiejsza i przystępna ścieżka, ze względu na to, że mamy dość sporo poradników, także no to zależy od zaawansowania.
Jasne, teraz co do źródełek, masz jakieś konto zagraniczne, które mógłbyś tutaj się podzielić? Ja oczywiście, ja też będę miał wywiad u Michała, więc też się podzielę swoim. A już się dzieliłem nawet, ale to...
Takim do airdropów?
No takim, co fajne info wrzuca. Ja mogę dać od siebie Froga. Nie wiem, czy znasz Froga. Frog to jest ziomek, który często wcześniej do Olimpio wrzuca informacje. Jeżeli coś wie, to faktycznie wrzuca. I on ma konto 5-6 tysięcy followersów, nie wiem, ale obserwuję go.
Chyba kojarzę. Ja mam taką listę, także pewnie mam go tam na tej liście.
No. No, no.
Ten Fast
Fastix Crypto?
to Life, coś takiego.
Tak, jest, no.
On też jest dość dobry, tylko często ma jakieś sponsorowane posty, o czym nie informuje i często też nagania, nie?
Ma. A tam spóła była grana z nimi, bo podobno to wszystko, to konto, jest jeszcze kilka takich, ja też to, tam 3-4 źródła to były moje, z tam powiedzmy z 30-40 zagranicznych i generalnie okazało się, że oni naganiali na jeden projekt, wszyscy pisali to samo i prawdopodobnie to jest jeden właściciel, to jest typ, który ma kilkaset tysięcy followersów u siebie.
No.
To jest taki gigant, nie?
No.
I podobno on prowadzi wszystkie te sociale, jak jest kampania, to nie?
Ale to jest firma, to jest jakiś zespół, który musi nad tym pracować i no.
No najprawdopodobniej, no. Ale info wrzucają dobre, jakby tu nie ma co patrzeć, w sensie jakieś testnety czy coś, no to jasne, nie?
Tak.
Michał, no to co, jak się dywersyfikujesz, słuchaj?
Jeżeli się dywersyfikujesz.
Dywersyfikuję się, ale
Jak się spojrzę, jakbym się pytał o jakieś <laughs> rzeczy związane, nie powiem z czym, nie. Jak się dywersyfikujesz, to sobie wiesz, no biorę chusteczki, tak, biorę tutaj mydełko. <laughs> Takie.
my jako hajsoholicy dywersyfikujemy się na grubo, chociaż ja stronię od takich fizycznych rzeczy ze względu na podróże i ostatnie przeprowadzki. Także na przykład kruszców, mam trochę kruszców i metali, ale stejkuję je <laughs> u mamy w domu, <laughs> że tak powiem.
Aha, to najlepszy staking, bo nie zajdzie kurzem, nie? <laughs> No. Okej. A powiedz mi, złote zasady początkującego inwestora. Jeżeli ktoś jest początkujący i to ogląda, ja ci kiedyś o to pytałem, ale generalnie wtedy pisałem o trzy zasady, a teraz takie złote na obecną sytuację na rynku, może tak.
Dobrze, nie inwestuj tyle, nie inwestuj za dużo, nie bierz kredytów pod inwestycje, nie inwestuj tyle, ile nie możesz stracić, żeby to nie wpływało jakoś na twoje życie. Miej poduszkę finansową, to jest również w sumie do tego pierwszego punktu. Musisz mieć po prostu zabezpieczenie kapitałowe, takie, żeby te twoje inwestycje, gdy coś ci się noga powinie, po prostu to nie wpływało na twoje dalsze funkcjonowanie. Dywersyfikacja oczywiście. Nie wkładanie rzeczy all in, to znaczy, że znajdujesz jeden super projekt i wiesz, że to jest właśnie ten, który z twojego Trabanta zrobi ci Lambo. Nie. <laughs> Musisz wybrać przynajmniej, nie wiem, 5, 10.
Ale tak jak przy dywersyfikacji zrobiliśmy i teraz przy takich poradach, to na przykład wiem, że wy inwestowaliście w klocki Lego, zegarki, alkohole. Jest coś jeszcze takiego wartego uwagi według ciebie? Poza złotem oczywiście, kruszcami szlachetnymi, no bo to też jest okej.
Antyki na przykład.
U was można znaleźć takich speców?
Tak, jest jeden.
Okej.
Marek ma nawet taką szablę.
Ale to z którego roku? To jest jakąś ułańską?
Ostatnio coś takiego, ostatnio ją odrestaurował, czy ona była taka dość stara.
O kurde, to on się czuje takim ułanem, czy <laughs> generalnie to szkoda, na koń musi następnym razem na event wjechać. No dobra, dobra.
Buty na przykład.
Buty, a faktycznie jest rynek z butami. Dużo osób po 15-16 lat możecie zobaczyć, jak generalnie, no teraz już część z nich pewnie starsza, nie? Ale to kilka lat temu to faktycznie flipowali, nie? Że buty kosztowały gdzieś tam, mogłeś kupić za 500-600 po Facebooku w ogóle, jak obserwujecie czasem facebookowych naganiaczy, no bo no jeżeli nas nazywają naganiaczami, to oni to są po prostu już kowboje, oni już zaganiają bydło po prostu, już inaczej tego nie można nazwać, nie? To tam często właśnie wrzucali, że dawałeś swoje dane, oni tam później to brali od ciebie i tam ci dawali 200-300 zł i buty do nich dotarły, nie? Takie w ogóle jakieś myki były dziwne, ale no.
Bo to wiesz, zwykle na takie buty to są limitowane jakieś opcje, na które trzeba się zapisać.
Mhm. Jordanki jakieś, tak.
Tak, i oni je później wyprzedają i dopiero później można na jakichś rynkach wtórnych kupić na przykład za kilka razy tyle, nie? Albo odrestaurowywują je Customizują też, nie?
No, kombinacje są. Kustomizacje są spoko. Ja widziałem, że takie ostatnio, dobra, w sobie to mój kanał, to mogę przeklinać, dojebane buty. <laughs> W Dragon Ball, jak są tu są fani lub fanki anime, to akurat czy Dragon Ball, czy Naruto, ja akurat się jaram, także może to było fajne znaleźć, kustomizacja jest zawsze spoko. Powiedz mi, czy taki jest według Ciebie teraz dobry moment na inwestycje na rynku?
Tak.
Parafrazując od wczorajszej świecy jakby, nie?
<laughs> Tak, ale no, tak jak mówiłem już wcześniej, DCA, nie?
Nie? Mhm.
Nie wchodzić zbyt mocno, a po prostu sobie dywersyfikować te poziomy wejścia, tak żeby zawsze można było dokupić taniej. Nigdy nie wiemy, w którą stronę pójdzie rynek, także DCA to jest chyba najlepsza opcja dla początkujących, średnio zaawansowanych i zaawansowanych, tak samo jak i na wejście, jak i na wyjście z rynku.
Jasne. Teraz taki, powiedzmy, roller coaster. Wchodzimy w tematykę sportową, ty wiesz jaką.
O Jezu.
Czy jak odbyłaby się gala boksu charytatywna związana z ludźmi z krypto, czy byłbyś chętny?
Byłbym chętny, ale niestety nie jestem, nie domagam.
Okej, ale koncepcja, jeżeli jest to charytatywne, to też uważam, że spoko, raczej no...
<laughs> Jak wiesz. Ale tak, no, byłbym chętny. Tylko najlepiej, żeby to był, wiesz, nie wiem, chciałbym stanąć w ringu z jakimś hejterem albo z kamerem. <laughs>
O kurde, no to... Znaczy nie wiem, ja to...
Tak na stałe bym nie mógł na przykład, nie?
No nie, ja szukałem w ogóle, słuchajcie, i jak widzieliście filmik, bo to zrobimy tak, że to najwyżej się pojawi po tym, jak wyzywałem w poprzednim filmie na kanale Dawida ze świata krypto. Dawid niestety nie może.
Damiana.
Dawida? Damiana?
Damiana.
A, Damiana, przepraszam. Damiana to Damian niestety nie może, bo też ma kontuzję, więc musicie mi znaleźć przeciwnika. Michałowi to myślę, że na przyszły rok na edycję generalnie tutaj.
No, może na przyszły rok.
No właśnie. Oczywiście to jest pytanie, które muszę zadać i później przejdziemy do takiego sympatyczniejszego. Alpha Insight, który możesz nam sprzedać.
Alpha Insight.
No, jakiś taki temacik, wiesz, gdzie tam oczy, gdzie warto kierować.
Tak. Airdropy będą. Bądźcie cierpliwi.
A kto umarł, ten nie żyje. Carpe diem, tak? <laughs> Nie masz żadnych jakichś takich, coś czegoś nie researchujecie właśnie?
Ostatnio nic ciekawego nie mam.
A nawet wczesnych projektów, w wczesnej fazie?
O, ale to nie wiem, czy mogę. Wiem, że dobra, będzie jedna kampania airdropowa, bardzo fajna.
To nie są porady inwestycyjne.
Będzie to wtyczka, która śledzi nasze poczynania online, która będzie płacić za używanie tej wtyczki. Będzie tam airdrop, ale co jest fajne, to jest wtyczka, która angażuje w sobie AI i będzie nas chronić właśnie przed zagrożeniami, zanim one się pojawią na naszym komputerze.
Okej, czyli spoko brzmi to, no.
Czyli taki scam sniffer, tylko że
Mhm. A używam przez ciebie w ogóle, wiesz?
jak przeze mnie.
Znaczy, dzięki tobie, no dobra, dzięki tobie będzie przez ciebie, zawsze się tak mówi, przez ciebie, nie?
Dzięki! No.
A później jak wiesz, jak już mnie nie oskamują, to powiem dzięki tobie, nie? Wiesz, ale używam tak faktycznie przez Michała i nawet wam o tym wspominałem w materiale, nie?
Dobra. A wtyczka nazywa się Threat Slayer.
Slayer mi się kojarzy trochę z kapelą rockową mocno, nie? Że wiesz, no.
Właśnie czekamy na merch i właśnie zrobili to w takim rockowym klimacie, nie? A Tak.
Taki death metal trochę, czy taki ciężki metal? A, to będzie fajnie, to mi się trochę kojarzy z takimi ten. A teraz takie pytanie domykające, bo tu chciałbym, żeby tutaj moja społeczność też się edukowała, no bo to jest... I to nie chodzi mi tylko, tak jak wam niejednokrotnie wspominałem, nie chodzi mi tylko o same inwestycje, rzeczy jakby stricte techniczne, też chodzi o mental, który no, też niejednokrotnie poruszałem. Książki, jakie byś polecił? Generalnie tutaj community. 3 książki. Nie chodzi tylko o inwestycje, chodzi też o jakieś tam męskie zdrowie, nie wiem, mental wojownika, no autentycznie to wiesz, to głupio brzmi, ale to działa, nie?
Potęga podświadomości.
Mhm. Czytałem, dobra książka.
Może nawet ta rozszerzona wersja, tam są z afirmacjami, nie?
Mhm.
Chyba jest trzy w ogóle różne wersje są.
Tak, tak.
Zobacz, miałem teraz jedną. A, 48 praw.
Robert Greene, tak, mam drugą też książkę.
Robert Greene.
Czytałem ostatnio trzeci raz. No, świetna książka.
I coś może, nie wiem, Sztuka wojny, Shih Tzu, albo
Okej, Sun Tzu, no.
Sun Tzu, tak, Sun Tzu.
Sun Tzu, chyba Sun Tzu, no. Bo Shih Tzu to mi się kojarzy z psem, nie? Takim Pekińczykiem, nie?
No, dokładnie, bo to jest pies.
Sztuka wojny według Shih Tzu.
<laughs> Ja źle powiedziałem po prostu.
Nie spoko, ja sobie jaja robię. Nie wytniemy tego, od razu cię uprzedzę.
<laughs> Jak coś, to moi rodzice kiedyś mieli hodowlę Sharpei, nie?
<laughs> Musi być na wesoło, wiesz. No. Tak w ramach, żeby takiego, wiesz, posypania głowy popiołem, nie?
Tak, że.
<laughs> Ja ze swojej strony wam polecę, na pewno polecę Prawa ludzkiej natury. No to kwadrans przy pół pieniędzy chyba nie muszę. No i Nic mnie nie złamie Davida Gogginsa, to jest, Nic mnie nie złamie, to jest taki sztos naprawdę, że no.
No, to o tym właśnie myślałem, ale zostawiłem go dla ciebie.
A, dziękuję bardzo, widzicie, Michał pełna kultura jak zawsze. No dobra, Michał, dzięki ci bardzo za wywiadzik. Z tej strony Władca Monet, Michał Lewicz, trzymaj się cieplutko, na razie, siemanko, cześć.
Siemanko.
A ja mam pytanie jeszcze, ja mam pytanie.
No.
Kiedy alt season?
O! <laughs> Kur.
Dobra, to w następnym wywiadzie.
To już ci tak. A wiesz, że to zostawię? <laughs>